Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Łukasza, 5 rozdział, wersety 27 do 32. Potem wyszedł i zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego w komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i poszedł z nim. Lewi zaś wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu. A był spory tłum celników i innych ludzi, którzy zasiadali z nimi do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowia, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia sprawiedliwych, lecz grzeszników. Dzisiejsza Ewangelia trochę burzy takie nasze myślenie, takie myślenie, że trzeba sobie zasłużyć na spotkanie z Bogiem, trzeba sobie zasłużyć na łaskę, trzeba być grzecznym, bez zarzutu, mucha nie siada, wtedy możemy Boga spotkać. Nic z tego. Jezus mówi: przyszedłem powołać do nawrócenia grzeszników. Przyszedłem do tych, którzy się źle mają. Przyszedłem do tych, którzy nie czują się wspaniali i nie żyją w takim samozadowoleniu. I myślę sobie, że w tej dzisiejszej Ewangelii wszyscy możemy się odnaleźć. Wszyscy, którzy mamy niejedno na sumieniu, którzy niejednego zła w życiu dopuściliśmy się, możemy przyjść do Jezusa i powiedzieć: Jezu, potrzebuję Ciebie, bo Ty jesteś moim lekarzem. Ty nie przyszedłeś do sprawiedliwych, ale do grzeszników. Właśnie takich jak ja. Właśnie takich słabych, grzesznych, upadających, którzy nie <laughs> mogą się poszczycić swoją własną sprawiedliwością. Dlatego właśnie wtedy możemy doświadczyć miłosierdzia, które okazuje Boże podejście i Bożą sprawiedliwość, która nie jest ludzką sprawiedliwością i która nie mieści się w kanonach tych, którzy uchodzą za najwspanialszych. Dziękuję.